Myślę, że nie byłabym tutaj, w tym miejscu, w którym jestem, na Uniwersytecie Jagiellońskim, studiując psychologię stosowaną, gdyby nie właśnie harcerstwo, bo zawsze zastanawiało mnie to, dlaczego coś się dzieje, dlaczego ktoś się właśnie w taki sposób zachowuje. No i popatrzcie na nasze plany, są one pełne właśnie takich rozważań i wszystko, co my tak naprawdę staramy się robić, to wychować dobrych ludzi, którzy będą mieć poukładane w swoich sercach i głowach. Na pewno radziłabym sobie inaczej w tym codziennym życiu, gdyby nie harcerstwo i gdyby nie ta pewność siebie, którą ono mi dało, bo dzięki niej, nawet jeśli jestem sama, to nie czuję się samotna i nie mam problemów z kontaktami z ludźmi, mimo że nie zawsze ich potrzebuję albo nie zawsze sama je jakby rozpoczynam. Myślę, że słowo niemożliwe jest tylko po to, żeby móc powiedzieć, że nie istnieje i że nie powinno istnieć i żeby mu zaprzeczać. W mojej pracy tak się bardzo często zdarzało, że aż taki przychodziło i mówię, nie, to jest niemożliwe, tego się nie da zrobić, pomóż, pomóż. No i właśnie wtedy stawiałam sobie za cel pokazanie im, że to właśnie jest możliwe i że się to da zrobić. Najczęściej oczywiście się tak dało. I to samo przekładam na życie codzienne. Ostatnią rzeczą, jaka jest w moim życiu dzięki harcerstwie, to na pewno Tadeusz. I poznaliśmy się na obozie. Myślę, że gdyby nie harcerstwo, to na pewno byśmy się nie poznali, dlatego że on jest z Gdańska, ja jestem z Mielca, cała Polska między nami, więc myślę, że to by się na pewno nigdy nie zdarzyło, gdyby nie ten obóz. No, to, że poznaliśmy się na obozie, dało nam również takie przekonanie o tym, że jak się zachowujemy też w trudnych sytuacjach i jak sobie radzimy, jacy jesteśmy tak naprawdę. Na pewno dużo nam dało takiego spokoju o to, że sobie poradzimy i że poradzimy sobie w przyszłości. Mam na imię Basia, mam 22 lata i jestem harcerką. Dlaczego?
Wydaje mi się, że moje życie bez harcerstwa byłoby dużo mniej skomplikowane, łatwiejsze, spokojniejsze, a przez to mniej wartościowe. Po drugie, czuję, że to jest dla mnie cały czas miejsce, w którym się rozwijam. W przyszłości chcę prowadzić szkołę, a może nawet zostać ministrem edukacji. Dzisiaj kieruję szkołą instruktorek. Zgadza się, prawda? Co więcej, dzięki działaniu w harcerstwie mam poczucie sprawczości, poczucie, że los jest w moich rękach. Oprócz pracy w edukacji moim wielkim marzeniem jest wspaniałe małżeństwo i rodzina. Wiem, że marzenia nie spełniają się same, ja je muszę spełnić. Dlatego uczę się gotować, czytam, modlę się, rozmawiam, planuję. Gdybym miała odpowiedzieć na pytanie w jednym zdaniu, powiedziałabym, że harcerstwo uczy mnie kochać. A czy jest coś ważniejszego w życiu?